A tu możesz zaparkować, czy nie?
Nie wiem, same audycja, tu stoi to auto.
O, jest ten Volkswagen. Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, ponieważ jedziemy kupić samochód. Jest szósta trzydzieści, jedziemy do Rybnika. Jest ze mną mój tata. Hello. <laughs> Jedziemy razem. Kasia niestety musi zostać z dziećmi, także pojedziemy sami. Mamy w planach kupić ten samochód, ale nie wiemy, czy, czy to dojdzie do skutku. Najpierw go obejrzymy, a potem zdecydujemy. Jak widzicie, wjeżdżamy na Eskę. Do Rybnika mamy dwieście siedemdziesiąt trzy kilometry. Będziemy jechać około dwie godziny trzydzieści sześć minut. Na szczęście cały czas dwupasmówką. Ogłoszenie mamy z Otomoto. Jest tutaj kilka e, takich modeli, które sobie wybrałem. A chciałem, a chciałem takiego Volkswagena T sześć, który ma napęd na cztery koła. No i z tych wszystkich ofert najbardziej podoba mi się ta. Tak wygląda ten samochód. Jest to Volkswagen T sześć Multivan e, z roku dwa tysiące siedemnastego. Przejechane ma sto pięćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów. Dobrze, więc my jedziemy dalej, a ja wam nagrałem monitor, żebyście zobaczyli tą ofertę. Tam będzie wyposażenie. Dajcie znać, czy za tą cenę jest warto kupować takie auto.
The strong has gone, but you can never go back. Struggle to survive, and you're still alive.
Jedziemy, jedziemy. Zostało nam czterdzieści siedem kilometrów i trzydzieści dziewięć minut. A ja wam montuję vloga. Jesteśmy już w Rybniku, zostało nam trzy kilometry. Odpiąłem kamerę od gimbala, ponieważ nie wiem, czy będę mógł tam nagrywać, więc ewentualnie trochę z, z ukrycia będę to robił. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Postaram się pokazać ten samochód. A na razie dojeżdżamy. pięć minut. cztery. Jeszcze minuta. Dojeżdżamy, a ja się zaczynam stresować. <laughs> Nie wiem czemu. Może dlatego, że tak rzadko samochód kupuję.
To poza tym.
Dojeżdżamy do jakiegoś salonu.
To jest proszę.
Chyba tutaj.
Zaraz.
Twój cel podróży znajduje się po prawej stronie.
O, dużo tych samochodów tutaj. No ładny salon. A tu możesz zaparkować, czy nie?
Nie wiem, same audycja, tu stoi to auto.
O, jest ten Volkswagen. I co? Ale on jest duży. No na pewno wysoki. Dobra, pójdziemy do biura i poprosimy o kluczyki.
On miał mieć haka?
Co?
On, mia on miał mieć haka?
Miał mieć haka, ale chyba chowany. Jest miejsce na hak, czy nie? Nie, to jest, o, to jest opona. Pisało, że hak jest.
To się tu chyba on zaczepił do tego. Albo.
No, albo tu? Nie, nie wiem. Wygląda, że nie ma.
No?
Dobra, idziemy do biura popytać. Jesteśmy już z powrotem, dostaliśmy kluczyki i możemy oglądać ten samochód. Także zobaczcie, jak on się prezentuje. Pan powiedział, że to jest jakaś wersja biznes, czyli z tyłu nie ma kanapy, tylko są dwa fotele. I tutaj również są dwa fotele obracane. Jest stoliczek. Dobra, my będziemy go oglądać. Jak coś ciekawego będzie, to wam powiemy. Czekajcie, tutaj są automatyczne drzwi z tyłu, więc zamkniemy. Nawet sygnał dźwiękowy jest.
Drugi. A drugie drzwi?
A drugie? Drugie się nie zamknęły?
Drugie.
Chyba że drugi raz.
Nie, drugie, drugie.
<laughs> Nie. Aha, drugim, czyli drugim przyciskiem, tym.
Tak, tak, tak.
Aha, czyli jakbym tak stał, to to są lewe, to są prawe. Tylne. A ten górny i dolny to jest do zamykania przednich drzwi. Czyli zamykam, są zamknięte, otwieram, są otwarte. Dobra, wejdziemy sobie za kierownicę. Jak widzicie, tutaj jest skrzynia automatyczna D S G. Bardzo chciałem auto z tempomatem i ten Volkswagen podobno ma tempomat, jak widzicie jest. Tam jest wyświetlacz. Otworzę drzwi tylne. Wszystko jest sygnalizowane. Bardzo fajnie, że te drzwi się otwierają automatycznie, bo dzieci nie miałyby siły, żeby je otwierać. E, więc ja kliknę i już będą miały otwarte z tyłu. Zobaczcie, tu są tablice rejestracyjne. Ja sobie tutaj przejdę. No właśnie się dowiedziałem, że samochód nie ma haka. Była pomyłka na ofercie, więc będziemy musieli założyć sami. Ale to czytaliśmy, że nie ma problemu w tych samochodach, żeby założyć.
Zwykły hak czterysta złotych kosztuje do, do, multi, do T sześć.
czterysta złotych, pięćset może. No.
Ale plus założenie, no.
No. Czyli jak widzicie, w tym miejscu nie ma haka. Jest tylko koło zapasowe. Dobra, ja teraz zobaczę, jak się obracają te fotele. Tutaj jest taka dźwignia. No i się obraca. D M C tego samochodu to jest trzy tony, masa własna dwa dwieście. Jak widzicie, przyciemniane szyby z tyłu. Tutaj jest fajna roleta, którą się ściąga. No i dzieciom nie będzie tak słońce dawało. Ona się chowa w drzwiach. Zamknąć drzwi?
No, no, ja nie mogę te szyby sprawdzić.
Mhm. Tata sprawdza rocznik na szybach. Tutaj jest klimatyzacja czterostrefowa.
To można tak też otworzyć ręcznie.
Ręcznie też się da? Aha. No tutaj widzę gniazdko samochodowe, także fajnie. Będzie można przetwornicę z tyłu podłączyć. Sprawdzę jeszcze ten fotel. Może otworzę drzwi. Albo to do przodu.
To stop the fall.
Your bones are not even
Ciekawe, jak ten stolik się przesuwa. Tu jest jakaś skrytka. Wiecie, co mi się najbardziej podoba w tych Volkswagenach? Że można przechodzić z przodu do tyłu. Zawsze dzieci chcą, żebym je zapiął. Znaczy Nadia i Ania już potrafią się zapiąć, ale Szymuś często ma problem, więc woła mnie, żebym go zapiął. I w tym Volkswagenie będę mógł po prostu przejść sobie do dzieci, do tyłu, zapiąć Szymusia i z powrotem wrócić. I to jest bardzo fajne w takim samochodzie. To bym tylko musiał podnieść. No i teraz już przechodzenie do dzieci jest po prostu bardzo, bardzo łatwe. Nawet do tyłu. Do bagażnika mogę się dostać, nie wychodząc z samochodu. Na przykład pada deszcz, jest ulewa, a ja sobie coś sięgam z bagażnika. Tapicerka jest skórzano-welurowa. Przejechane sto pięćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów. Pan mi zaproponował przejażdżkę, wyjeżdża właśnie audicą i będziemy jechać teraz. Nie wiem, czy to uda mi się nagrać, ale najwyżej wam potem opowiem.
So push yourself through without your regret. Carry on, even if you've been misled.
Właśnie się przejechaliśmy po mieście. Pan pojechał z nami, więc nie nagrywałem, ale jedzie się naprawdę fajnie, komfortowo. Jak nówką z salonu, więc jestem zadowolony. Zobaczymy jeszcze, jak bagażnik się otwiera. I zobaczcie, te fotele z tyłu też się obracają, więc można sobie tutaj usiąść, na przykład będąc nad morzem i sobie patrzeć na plażę.
Dwie opony do wymiany chyba.
<laughs> Albo ryby łowić.
Bo sam, no jeszcze te, te tylnie do wymiany będą.
Że co? Co, hamulce czy opony?
Opony, bo już T I F prawie jest tutaj.
No. Opony są takie, no pewnie do wymiany.
Przód jeszcze dobry, na tył, a na przód by trzeba dać yy, nowe kupić na przód, a stamtąd dać na tył.
Aha. Aha, czyli tutaj jest gaśnica, lewarek, trójkąt.
Even if you can't forget, take a quick look and settle your
Tak to wygląda po obróceniu.
Łapki fajne.
A, tu są schowki.
Mhm. Fajne.
Głębokie szuflady.
A on jest na przycisk też, czy nie?
Właśnie nie wiem. O, jest na przycisk, no. Czekaj. <laughs> Chyba, musi, chyba, że jest czujnik. A nie, to jest do otwierania. Czyli chyba ręcznie zamykasz, a otwierasz od środka.
Nie, poczekaj, no.
To zamknij. I tu jest przycisk do otwierania. Aha, i się pcha się? Trzeba popchnąć.
Trzeba uważać, bo można tym kantem dostać.
No, dziecko by zmiotło, nie?
Tak, <laughs> no.
<laughs> Sprawdzimy światła, czy działają. Coś tutaj działa.
Sprawdzamy teraz warstwę lakieru.
No nie, na pewno nie. Bo to widać. Na pierwszy. No. Jakby był czaśnięty, to wymienia, wymieniają całe elementy. No to zawsze więcej jest.
Dobra, zobaczymy teraz silnik. I tutaj się otwiera. Tutaj pan mówił, że nie myją silnika, nie? Bo...
Nie, nie, nie. Żeby było widać, gdzie są wycieki.
Aha. No właśnie, bo jak jest umyty, to nie widać. Ja bym sprawdził jeszcze klimatyzację. Zapalimy, jeszcze przygazujemy, czy nie leci czarny dym z tyłu. Dobra, idziemy zobaczyć na rurę. Po prawej stronie jest rura. Czyste spaliny lecą, więc jest chyba dobrze. I nic nie śmierdzi.
Rozrząd nie robiony.
Trzeba będzie rozrząd zrobić.
No, no rozrząd na pewno. No, przy, przy moim też nie było robione, nie?
Mhm.
trzysta pięćdziesiąt robiłem, sto czterdzieści sześć chyba, cztery.
Jaki to jest koszt?
tysiąc sto złotych było przy moim.
Aha.
No ale to są rzeczy do robienia, nie? To, to już go oddają, żeby go nie robić, nie?
No.
I biorą nowe, nie?
Dobra, to zrobimy ten rozrząd najwyżej.
No to, to obowiązkowo.
No i wymienimy jeszcze olej. I będzie auto gotowe na podróż. Dobrze, zanim go wyłączę, sprawdzę jeszcze klimatyzację, czy wszystko działa. No i teraz co? Aha, jest dwustrefowa, czyli po twojej stronie można sobie temperaturę regulować. Ty masz zimne, a ja mam dwadzieścia. I po mojej też. Automatycznie zwiększył nadmuch, ale możemy zmniejszyć. Ale chłodzi fajnie. Idę zobaczyć jeszcze z tyłu. Chłodzi. Tutaj jest sterowanie. A właśnie, to są te elektryczne szyby. Zobacz, jak kliknę, to powinna się szyba otworzyć. Tutaj jest zamykanie drzwi. Otwiera się w ten sposób.
To masz szyby jakieś pewnie.
Tylnie? To jest przednie. Pisało na ofercie, że jest, że jest elektryczne otwieranie tylnych szyb, ale te szyby chyba się nie otwierają.
Może przy drugim jest tak coś.
Chyba nie. Ten przycisk to jest po prostu nawiew na tą szybę, żeby ona nie parowała i tutaj leci powietrze. Słuchajcie, dobrze, e, idziemy do biura, decydujemy się na ten samochód, podoba nam się. No zawsze przy używanym samochodzie coś może zawsze wyjść podczas użytkowania.
Przy nowym też.
Przy nowym tak samo. Więc póki nie kupimy i nie sprawdzimy, to nie będziemy wiedzieć. Także idziemy załatwiać formalności. No i chyba go bierzemy. Chyba że sprawdzimy jeszcze z ofertą wszystko.
Podobno jest alarm, więc tata zostanie w aucie. Ja go zamknę. Niech się uzbroi i zobaczymy, czy będzie wył. Czujników nie widzimy, chyba że drzwi otworzy. Co?
Nawet nie wyjdziesz.
Nie wyjdziesz?
Aha, wyjdziesz, bo musi go sobie nacisnąć ten. Nie, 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 nie.
Tutaj musisz, nie?
Zamknij jeszcze raz, ja wiem o co chodzi.
No.
Ale kontrolki działają.
A, tu są kontrolki, czyli świecą diody. Nie wyjdziesz. <laughs> Czyli jak jest zakluczony, to nawet nie wyjdziesz ze środka. Nie da się wyjść.
No, no nie wiem, może jest jakiś sposób, ale to, to nie jest dobre.
No. Ale dobra, alarm jest, bo tutaj są diody i one mrugały, więc powinien być.
To się tu otworzy. Zamknij mnie jeszcze raz.
No. Słuchajcie, ostatecznie się zdecydowaliśmy na ten samochód. Czterech rzeczy nie było z oferty, które były wypisane. Nie było haka, nie było elektrycznych szyb z tyłu, choć tam było napisane. Nie było foteli elektrycznych, też było napisane. No i jakiś tam kurtyn, nie, kurtyny boczne były. Ale tam czterech rzeczy nie było. I ka- kamery cofania nie było, choć na ofercie była napisana. No ale trudno, dwa tysiące utargowaliśmy na te rzeczy, więc biorę laptopa, żeby zrobić przelew. No i wyjeżdżamy samochodem. Dobrze, słuchajcie, kupiliśmy ten samochód. Pan mi wyjeżdża ostatecznie do bramy i stąd już pojadę sam. Także jak widzicie, samochód kupiony. Kasia się będzie cieszyć. Właśnie zatankowaliśmy na B P. Słuchajcie, tu jest bak osiemdziesiąt litrów, więc tysiąc kilometrów będę mógł zrobić pewnie bez problemu. No i co, no cieszę się z tego samochodu. Tata poszedł do Biedronki, coś do jedzenia sobie kupimy, bo jesteśmy głodni. Ale co, obejdę go tak jeszcze. Bardzo się cieszę. No, będzie trochę roboty przy nim, bo trzeba hak założyć. Okazało się, że nie ma haka, mimo że na ofercie pisało. Co jeszcze trzeba zrobić? Muszę ubezpieczyć, bo mam tylko na dzisiaj jeszcze ubezpieczenie. No bak był suchy, dziesięć kilometrów tylko można było przejechać, więc do pełna zatankowałem. Ale wiadomo, nikt nie sprzedaje samochodu z pełnym bakiem. No, na ofercie było napisane, że siedzenia przednie będą elektryczne, niestety są manualne. Także no kilka rzeczy, pięć rzeczy po prostu było na ofercie, a w realu jak się przyjechało, to nie było. W ofercie była kamera cofania, niestety tutaj nie ma kamery cofania. No szkoda, bo chciałem mieć kamerkę cofania, jak, jak dojeżdżam do przyczepy, żeby ją podpiąć na haka, to, to bym widział dyszel w tej kamerze, ale pan mówił, że dwieście trzysta złotych można założyć w Volkswagenie. No chyba sama kamerka plus montaż, więc kilka stówek by trzeba było dopłacić jeszcze za montaż kamery. Może kiedyś to zrobię. Ale ogólnie podoba mi się ten samochód. Jestem szczęśliwy, choć trochę zmęczony, bo oględziny takiego samochodu naprawdę są wyczerpujące. No nie spodziewałem się, że w tym roku będę miał taki samochód. No ale jest i mam nadzieję, że nasze podróże będą teraz wygodniejsze. Tu jest fajna rzecz, bo jest klamka do wchodzenia. W niektórych tych multivanach nie ma tej klamki i wchodzenie na fotel jest trochę utrudnione, bo on jest dosyć wysoko, a tak to się po prostu chwyta i normalnie można sobie usiąść bez problemu. Tak samo ma Kasia i dzieci. Tu i tutaj. O, jest tata z zakupami. Dobrze, moi drodzy, jedziemy do domu. <laughs> Czekajcie, tu jest automat, moi drodzy, muszę się nauczyć. No jedzie się doskonale. Wysoko się siedzi, wszystko widać. Duże szyby. Mamy postój na jedzenie. Testujemy właśnie, jak multivan sprawuje się w praktyce. Stolik fajny. Kawkę sobie lejemy. Siedzieliśmy tutaj, ale trochę za gorąco w środku, więc wolimy sobie stać na zewnątrz pod daszkiem. Padało przed chwilą. Jemy pizzerki z Biedronki. Jechaliśmy, moi drodzy, w ulewie i powiem wam, że tutaj jest czujnik deszczu i świetnie się spisują te wycieraczki. Nie muszę w ogóle włączać tutaj manetką, żeby uruchomić szybciej czy wolniej te wycieraczki. One same przyspieszają w miarę jak mocno pada deszcz. Świetna sprawa. Jesteśmy już w domu, proszę Państwa. Teraz nagramy pierwszą reakcję Ani. Ania, ciągnij za klamkę. I sama się otwiera.
Uuu.
Fajne, nie? <laughs>
Wow! Wow! Ale
No trochę zrobiliśmy bałagan z tymi fotelami, ale... Bo chciałem przytkać tutaj karton, żeby mi się nie przesuwał.
Ale to to ja weszłam w butach.
To nic, no w butach tu się wchodzi, mimo że jest dywan.
Wow!
Zobacz, Ania.
Wow!
Jest stolik, nie? Będziesz sobie kolorować przy nim?
Mhm.
To czekajcie, ja to pozbieram.
Tata, a dlaczego to się stawia?
Co? Co, położyłaś?
To jest...
No, to się stawia. Tak, trzeba podnieść. Mocno do góry. I teraz się obraca i już się nie, nie składa.
Jeszcze tam jest stoliczek. Ja chcę, ja chcę, ja chcę jechać, ja chcę jechać przy stoliczku.
Chcesz przy stoliczku jechać?
No, ja chcę jechać przy stoliczku.
Dobrze. No będziecie jechać przy stoliczku, tylko przesuniemy go do przodu, dobra? I będziecie go mieli na środku.
Tak.
Tutaj się naciska i popchnij Ania na dół.
Co?
Tak się składa. Tylko trzeba go kliknąć. I tu jest taka wajcha, którą trzeba pociągnąć.
Ale gdzie my go włożymy?
I pchaj go, Ania, do przodu.
Ale...
Pchaj go tam. I się go przesuwa. <laughs> Tylko czekaj, opadła wajcha, muszę iść z tamtej strony. Dawaj, Szymuś, jedziemy. O, brawo, brawo, brawo. O, zawsze.
Ja tu będę.
Trochę nam się kawą pobrudził, ale zaraz będziemy czyścić. I teraz tak, to się naciska, on idzie do góry. I zobacz, Ania. Tak, Szymuś, podnieś. I teraz tak. I teraz siadaj tutaj.
Tata, ja chcę, ja chcę tu siedzieć.
Dobrze.
Mogę tu...
The strong have scars.
But you can never go back.
Jest godzina dwudziesta druga. Jadę sobie zrobić nocną przejażdżkę, bo chcę zobaczyć, jak te światła ksenonowe świecą. Wow, to mi się podoba. W Vectrze już prawie nic nie widać, a tutaj zobaczcie. Włączę długie. To są mijania, to są długie. Ale jadę się przejechać po lesie. No jak się obniżyły sprytnie. Nie wiem, o co chodziło z tymi światłami. Jakaś kalibracja. O, przy cofaniu się zapaliły, jak widzicie, przeciwmgielne przednie. No i teraz będę cofał w lusterku. Widać, ale szkoda, że tej kamerki cofania nie ma. Naprawdę jestem rozczarowany. Długie, ale ładnie świecą. Kurczę, teraz to można jeździć po nocach. Dobrze, jestem na łąkach, jest ciemno, światła mijania, a teraz drogowe. Nie wiem, czy widzicie różnicę, ale ja tutaj widzę ogromną różnicę. One tak daleko sięgają. No na kamerze tego nie widać, ale jestem naprawdę zadowolony, bo w końcu widzę drogę przed sobą. <laughs> W Vectrze było naprawdę ciężko. Dobra, przetestowałem. Zatrzymam się teraz, zobaczę, jak to wygląda od zewnątrz. Mam światła drogowe. No ładnie dają. Czekajcie, coś tu mi zaparowało. A bo te światła są takie jasne, <laughs> że nic nie widać. No świetnie. Nie chciałem nimi dostać po oczach, ale podobno jest ten system, który automatycznie gasi światła drogowe, jak wykryje, że ktoś jedzie z przodu, więc to mi się podoba. Włączymy teraz mijania. No te już są lepsze. Wiecie co, ja bym może awaryjne włączył, bo ktoś jedzie. Awaryjne świecą. No słabo to widać na kamerze, ale tak ogólnie to jest świetnie. Auto przejedzie i pójdziemy do tyłu. Światła z tyłu świecą tak. W kształcie litery E. Dosyć fajnie to wygląda. Ale przed chwilą cofałem i muszę powiedzieć, że bardzo słabe światła cofania są. Prawie nic nie widzę, co jest za mną, więc ta kamera cofania musiałaby być. Chyba sobie dokupię. Podobno można to po prostu założyć w serwisie Volkswagena, więc no, tak to widzicie wygląda. Pewnie mnie nie widzicie, ale żegnam się z wami, także do następnego vloga. Trzymajcie się, hej!
Laying out the bricks now, as if you need a wall to stop the fall. Your bones are